Współpracuję z Pawłem Mędrysą, który po prostu, ty, ty, ty dla niego co tam budowałeś? Dach? Nie.
No, takie y, zaplecze, zaplecze y, na oborniki takie stare.
Remonty. Aha. Tutaj właśnie kolega ma około dwudziestu oryginalnych gołębi od Pawła Mędrysy. E, tutaj mi odsprzedaje gołębie samczyki z racji tego, że będzie lotował w tym roku samiczkami. I mamy też tutaj kilka gołębi młodych po oryginalnych gołębiach Mędrysy. Tu w sumie tak ile? Z dwadzieścia masz oryginalnych?
Tak, jest, no dwadzieścia będzie spokojnie, tak.
Około dwudziestu, nie? A tych szpaków ile masz? Bo to pokazałeś mi tą szpaczkę.
Y, szpaków są dwa, dwa szpaki.
Super, super samica. Także widzą koledzy, że tutaj mam też super gołębie z oryginalnych gołębi Pawła Mędrysy. Jeżeli by ktoś chciał, są to gołębie przelotowane. Myślę, że materiał dobry do rozpłodu. I tu mamy gołębia w numerze osiemdziesiąt pięćdziesiąt. Jest to samczyk z gołębi Mędrysy, z tych najlepszych właśnie. Bo ty też masz dzisiaj olimpijczyków, tak? Od niego, tak?
Tak, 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 no.
Także widzą koledzy, że super ptak, jest to, jest to samczyk.
Tam na przed, poprzednim filmiku pokazywaliśmy właśnie.
Także gołąbki bardzo dobre po oryginalnych gołębiach Pawła Mędrysy. Tu kolega mieszka pod Wadowicami, tu kilkanaście kilometrów od Pawła. Tutaj mamy kolejnego gołębia. Jest to numer gołębia pięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt osiem. Niebieski białolotek. Gołąbek strzałeczki przy oczach. Bardzo ładny ptak. Ładnie zbudowany. Ładny kuperek taki biały. Także gołąbki też urodziwe, też pięknie zbudowane. No to bo wiadomo, z oryginalnej gołębi Pawła Mędrysy, gdzie tutaj Paweł mu uszykował, powybierał gołębie, no to gołębie muszą być też, mieć dobrą budowę. Tu widać po gołębiu, jak gołąb się prezentuje. Także jest to, jest to linia gołębi Paweł Mędrysa. Tutaj mamy kolejnego gołąbka młodego. Będzie to samiczka. Numer gołębia to jest pięćdziesiąt dwa czterdzieści dziewięć. pięćdziesiąt dwa czterdzieści dziewięć z oryginalnych gołębi Pawła Mędrysy. Samiczka niebieska. Tu sobie piórko uszkodziła. Złamała sobie piórko. Taki gołąbek też mocno wyrywny. Będzie to samiczka, tak mocno, mocno wyrywny. I tu jest kolejny gołąb. Numer gołębia to jest pięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dwa. Też prawdopodobnie samiczka niebieska, taka lekko przypruszona, lekko pomazana, wpadająca. Także gołąbki bardzo dobre, kserokopie rodziców dołączymy. Jak ktoś sobie te gołąbki zadobędzie, myślę, że wartościowy materiał do rozpłodu. Widać, jak gołębie są zbudowane.
I tutaj mamy gołębia przelotowanego, dwudziesty czwarty rok samczyka, siedemdziesiąt osiem trzydzieści osiem. Widzą koledzy, że gołąbki są z tipesami, nie ma tu lipy. Myślę, że warto sobie takie gołębie zapodać. Jest to samczyk. Piękny samczyk, linia gołębi Paweł Mędrysa z najlepszych właśnie tutaj gołębi, które kolega posiada. Tu jest kolejny gołąbek. Numer gołębia to jest siedemdziesiąt osiem zero siedem, samczyk nakrapiany, przepiękny ptak.
No też były łączone z, na wiosnę gołębie. No.
Na wiosnę, tak?
Tak, bo mam cztery pary.
A, bo ty we
Wczoraj przepatrzyłem cały ten y, rozpłód i jest cztery od, y, od wiosny.
cztery pary masz? A tu właśnie kolega jeszcze ma też gołąbki od wiosny, cztery pary oryginalnych.
Tak.
Yy, znaczy to masz osiem sztuk.
Osiem sztuk, no. Cztery pary.
osiem sztuk oryginalnych gołębi, właśnie też właśnie tu mi podpowiada, że też gołębie były łączone na gołębie Andrzeja i Michała Wiosny. I tutaj mamy kolejnego gołąbka, numer gołębia to jest trzydzieści jeden osiemdziesiąt dziewięć, samczyk, pięknie zbudowany, niebieski, ładnie poukładany, mocno też taki widać wyrywny ptak, z, też z tipesem, także widzą koledzy, że tutaj gołąbki są przelotowane, gołębie z dobrej rodziny, z gołębi Pawła Mędrysy, to jak właśnie jeszcze kolega mi przypomniał, ma osiem gołębi oryginalnych od Andrzeja Michała Wiosny i gołąbki te też są tutaj, że tak powiem, wkrzyżowane w te mędrysowe ptaki. Piękne gołębie. I tu jest numer gołębia pięćdziesiąt dwa dwadzieścia dziewięć. Samiczka. Gołąbek też w fazie pierzenia. Dwie lotki do spierzenia. Też taki mocno, mocno wyrywny, pięknie poukładany i złożony. I tu mamy samczyka. Numer gołębia to jest dwudziesty trzeci rok, osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt osiem. To w sumie teraz ile zostawiłeś sobie tych gołębi lotowych samic?
Tak, będzie gdzieś koło osiemdziesięciu dziewięciu.
Osiem, o, a samic samych, tak? No to jest, jest ekipa.
Tak, tak. Tak. Ale na wiosnę pewnie jaszczur też yy, weźmie, także
Także mamy tutaj piękne, piękne ptaki.
wystarczy tyle.
Jest to samczyk.
I tutaj jest kolejny gołąb, numer gołębia pięćdziesiąt trzydzieści jeden, samiczka. Także mamy samczyki, mamy samiczki. Myślę, że tutaj sobie można fajne pary tych gołąbków dobrać. Są to gołębie linia Paweł Mędrysa po oryginałach i z gołębi Andrzeja Michała Wiosny. Także tutaj kolega ma fajną tych gołębi kolekcję. Można zobaczyć szybki gołąb, skrzydełko, nożyczki, także gołąbek bardzo efektowny. Jest to samiczka. I tutaj mamy kolejnego gołębia. Numer gołębia to jest sześćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt cztery, dwudziesty drugi rok.
Ten zrobił wszystkie pięćsetki i, i tak, w tym roku, no.
Ten gołąb wszystkie pięćsetki zrobił, tak?
Tak.
To jest gołąbek dwudziesty drugi rok z tipesem. Tu kolega podpowiada, gołąb zrobił wszystkie pięćsetki, także widzą koledzy, że Mindeny i Duisburgi, tak?
Mindeny i Duisburgi. Tak, bo ja miałem zasadę, że w tym roku gołębie z dwa tysiące po, powyżej, poniżej dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku leciały na wszystkie te dalekie dystanse.
Mhm.
Tak, taką miałem selekcję.
Widać, że no gołąb ładny, skrzydło, wszystko po prostu tak jak ma być. Także myślę, że materiał wartościowy, tu właśnie kolega mi tu podpowiedział. Wszystkie, na przykład ten gołąb robił wszystkie loty Mindeny, tak, Duisburgi, tak.
Tak.
To jest Limanowa, jaki oddział?
Nie, Wadowice.
Wadowice.
zero dwadzieścia dziewięć.
To jest oddział Wadowice, także ja tu dziękuję koledze, ko-, zapraszam koledzy, można śmiało dzwonić. Gołąbki dowieziemy, można sobie powybierać. Gołąbek bardzo ładny, tutaj widać mięśnie. Także myślę, że super ptak. Zapraszam serdecznie, wszystkiego dobrego.